Oczywiście dzisiaj tak, o piętnastej, bo jeszcze będzie zdrowia parapsychologia i prowadzi to spotkanie pani Zofia Waszkiewicz.
O piętnastej. Co chcesz? Ja mam, mam. Mam, tylko muszę Markowi, żeby...
Także zapraszamy.
Siadaj tam.
A kolejne spotkanie dotyczące nie tylko koła, bo ja wczoraj nawet ogłaszałam w klubie Junona, będzie to spotkanie z przedstawicielami, z przedstawicielem, przepraszam, Państwowej Inspekcji Handlowej oraz y, policji, a dotyczyć będzie no właśnie nas, jak nie dać się oszukać w różnych sytuacjach związanych z zakupem, związanych chociażby z tymi telefonami, y, zupełnie nie wiadomo jak do nich się ustosunkować.
Ty, ty nagrywasz to.
O właśnie, wnuczek czasami dzwoni. Także o tych wszystkich problemach tu będzie mm, taka prelekcja.
Także za tydzień o jedenastej.
dwudziesty pierwszy dokładnie o godzinie jedenastej. Serdecznie zapraszamy. Tym bardziej, że pani, która mm, zorganizowała to, do której zgłosiłam się, powiedziała mi, że zawsze na takich spotkaniach wypływają jakieś problemy, które oni pomagają rozwiązywać.
Tu, tu.
I mówi, nawet mnie to dotyczyło.
Można się zgłosić do nich.
Nie wiedziałabym, z której strony dojść do y, problemu i pomogli jej załatwić, a sprawa nawet oparła się, mówi, o prokuraturę. Także zachęcam. Jest to dla nas po prostu taka okazja, żeby no, czegoś tam się dowiedzieć. I teraz y, czytelnia naukowa, proszę Państwa.
Świeci, to zobacz na drobie.
W czytelni naukowej, może tak chronologicznie bardziej, już szesnastego kwietnia, czyli w czwartek o godzinie siedemnastej Warszawa i cudzoziemcy. Dalej dwudziestego trzeciego kwietnia, też czwartek, też o godzinie jedenastej, U S A i Parki Narodowe. Podejrzewam, że będzie to piękny program.
O siedemnastej.
O siedemnastej, co ja powiedziałam?
Jedenasta.
Przepraszam, o siedemnastej.
W bibliotece jest zawsze o siedemnastej.
W bibliotece czwartek zawsze o siedemnastej, to tylko my mamy jedenastą. I podejrzewam, że to będzie bardzo ładny, ciekawy program. No przynajmniej możemy popodziwiać, będziemy mogli popodziwiać pewnie piękne krajobrazy. I też czytelnia naukowa dwudziestego ósmego. My tę panią to już znamy, pamiętacie Państwo, jak kiedyś ją zaprosiłam tutaj, Teresę, y,
Nie tak, nie tak.
Odwróć ją.
przepraszam, <laughs> Teresa, ja tutaj informację dla siebie.
Tu występowała.
I tu występowała dwudziestego ósmego kwietnia, y, też, czwar-, też nie czwartek, wtorek, y, godzina siedemnasta, czyli dwudziestego ósmego kwietnia Za tydzień od naszego spotkania tutaj, godzina siedemnasta.
Wtorek. Dobrze, chciałam wszystkich poinformować, że dwudziestego ósmego kwietnia o godzinie dziesiątej trzydzieści w Domu Kultury Świt jest Dzień Inwalidy.
I no właśnie, tak, ja chciałam to.
Nie ma zaproszeń, więc każdy, kto ma ochotę, może przyjść.
Której godzinie?
dwudziesty ósmy to jest wtorek, dziesiąta trzydzieści, Dom Kultury Świt.
I proszę Państwa, są y, dwa
Co jeszcze było?
Zaproś panią Monikę.
bilety, a tylko jedenaście złotych bilet na trzydziestego maja na koncert do Filharmonii, y, występ chóru Orkiestry Filharmonii, dwa bilety po jedenaście złotych, trzydziestego maja, sobota, godzina osiemnasta.
Ja wszystkich zapraszałam, to i panią Monikę też.
Kto ewentualnie chciałby skorzystać z tych dwóch biletów?
Tylko dwa bilety czy po dwa bilety?
Dwa bilety są jeszcze.
Aha.
Każdy się boi, bo tak mało.
Kto jeszcze chciałby skorzystać?
Od Bałtyku po gór szczyty nasz kraj żywym dywanem przykryty. Urzekają mnie te mlecze na łące, urzekają mnie te bzy pachnące i te listki młodziutkie na drzewach i ten ptak, który na nich śpiewa. Wybierzmy się w plener, do parku, nad wodę, by cieszyć nasze oczy, dopóki wszystko jeszcze takie młode. Bo czas płynie, czas w miejscu nie stoi, naszą przyrodę w inne barwy wystroi. Choć też piękne, ale już inne, bo nie będą takie niewinne. Można pisać i pisać o cudach natury. Niektórzy pomyślą, że ja piszę bzdury, ale ja kocham piękną przyrodę i chcę podkreślić jej przecudną urodę.
Brawo.
Widzisz, jak
Słodkie mi wszystkie ludzie.
Zosia się kręci, ja obracam.
To nie wiem, co w końcu.
No, wiecie.
Zosia pięknie tańczy.
Jak Zosia zalicza wszystkie zabawy, to jest. Czy się spotkamy?
Ja przeczytam wiersz, który napisałem z okazji Dnia Matki na ten dzień właśnie. Napisałem tak. Rodzinny sad rozkwitał wśród szarej mgły w wiosenny jasny dzień, gdy srebrnej rosy padały łzy, w majowym zmierzchu cień. Sad rodzinny, upragniony, bujny, piękny, rozłożysty, skrywał w liściach wyzłocony owoc wonny i soczysty. W rzędach śliwy i jabłonie, innych odmian cała rzesza. Zrywam owoc, chwytam w dłonie, na gałęzi koszyk wieszam. Słońcu niesie dziękowanie, zapadając w słodką ciszę.
Długa trawa znaczy cienie, liść na wietrze się kołysze. Był on skarbem w swej ozdobie, stał pachnący, barwny, strojny, teraz chyli się w żałobie, pamiętając czasy wojny. Na jabłoniach od kul rany, od gruszy odpadła kora, orzech w smutku załamany, obok stara wiśnia chora. Patrzę z twarzą oniemiałą, kuna gniewu mnie oblewa. Co się z naszym sadem stało? Takie biedne są te drzewa. Czemu stał się nieszczęśliwy? Czemu tak choruje wcześnie? Okazały rosły śliwy i morele, i czereśnie. Szemrał wiatrem jak ta rzeka, śpiewał tak jak morska fala. Upragniony na nas czekał, teraz w smutku się oddala. Serce moje niespokojne, nie wiem czemu ten sad drzemie. Zapamiętał drugą wojnę, już nie wita mnie płomienie. Sad, co karmił ukochany, teraz chory i kaleki. Nie zagoją się w nim rany, pamięć będzie trwała wieki. Dziękuję.
No właśnie. Idzie wiosna, a gdy przyjdzie, zazieleni łąki. Będą śpiewać na polach pięknie skowronki. A ja będę biegać po łące zielonej, będę śpiewać pioseneczki swoje ulubione. A po wiośnie przyjdzie lato i zakwitną kwiaty, będą zdobić nasze pola i nasze rabaty. A ja te kwiaty będę zrywała i przydrożne kapliczki nimi ozdabiała. A po lecie przyjdzie jesień, z drzew liście opadną, będzie szaro, złe handry może nas dopadną. A ja będę lato wspominała i jak nad morzem polskim się opalała. Po jesieni przyjdzie zima, śnieg pola przykryje, będzie biało, będzie wiało, jak to bywa w zimie. A ja przy kominku będę się grzała i Panu Bogu za szczęśliwy rok będę dziękowała. I tak mija rok za rokiem, lato, jesień, zima. Szczęściarzem jest ten, kto następnej wiosny krok dotrzyma. A ja też z nadzieją wiosny będę czekać, żebym znów po łące mogła pobiegać. Swoją oczywiście piosenkę, jakby nie, nową. Nową.
Nową?
Promocja.
Promocja jest dzisiaj.
Mniej zapłacimy.
Wracam pamięcią do młodych lat. Jaki to był wtedy kolorowy świat. Nic się nie liczyło, piękne były sny. Serce mocniej biło, ktoś był bliski mi. Co był mi słońcem, co był mi cieniem, co był moją muzą i moim natchnieniem, co był radością i morzem łez. Gdzie to dzisiaj wszystko jest? Co był radością i morzem łez. Gdzie to dzisiaj wszystko jest? Zamknięte w szufladzie przeszłości kluczem, gdy ją otwieram, na nowo się uczę słów zapisanych na wspomnień papierze, że tak być mogło, sama w to nie wierzę, że był mi słońcem, że był mi cieniem, że był moją muzą i moim natchnieniem, że był radością i morzem łez. Gdzie to dzisiaj wszystko jest? Że był radością i morzem łez. Gdzie to dzisiaj wszystko jest? Czas szybko umyka, zostawia ślady, chociaż miłości płomień dawno zgasł, ale wspomnienia w sercu pozostały, te zaczarowane ciągle żyją w nas. Jak był mi słońcem, jak był mi cieniem, jak był moją muzą i moim natchnieniem, jak był radością i morzem łez. Gdzie to dzisiaj wszystko jest? Jak był radością i morzem łez. Gdzie to dzisiaj wszystko jest? Mi trochę lat przybyło i poznałam, co to miłość, jej uroki, tajemnice, pięknych wyznań nie policzę, że ten, że ten, to magiczne kocham cię, że ten, że ten, to magiczne kocham cię, że ten, że ten, to magiczne kocham cię, że ten, że ten, to magiczne kocham cię.
To magiczne kocham cię, że ten, że ten.
Dzisiaj już tylko wspomnienia pozostały z tamtych dni. To magiczne słowo kocham, to że ten tylko się śni.
Że ten, że ten, to magiczne kocham cię, że ten, że ten, to magiczne kocham cię, że ten, że ten, to magiczne kocham cię, że ten, że ten, to magiczne kocham cię.
Em, że ten, to magiczne kocham cię.
Teraz wiem, jakie znaczenie to magiczne słowo ma. Jest to miłość, uwielbienie, które w naszych sercach trwa. Że ten, że ten, to magiczne kocham cię, że ten, że ten, to magiczne kocham cię, że ten, że ten, to magiczne kocham cię, że ten, że ten, to magiczne kocham cię.
To